Oj, dzisiaj to ja ci napsocę. Ja ci tak napsocę dzisiaj, że zobaczysz. Zleci ci dupa ze stołka.
Tak, witajcie. Dzisiaj piątek. Znowu jakoś za dwadzieścia ósma. Te trzy, trzy płytki wczoraj już zostały wklejone. To są cokoły tylko do doklejenia. To chyba zaraz się za nie zabiorę, żeby skończyć już to. No i dzisiaj będę się zabierał tutaj za łazienkę. Tą ścianę sobie jeszcze raz wczoraj podrównałem trochę. Prawdopodobnie się zabiorę od tej ściany tu, z geberitu. To potem pójdę prawdopodobnie chyba tą ścianę. No i zobaczymy z tą ścianą. Aż mnie ciekawi te, te płytki trzy D, jak wyjdzie ta ściana w tym trzy D. No. I co? A co dzisiaj na śniadanie? Dzisiaj mam na śniadanie tak. Kawałek arbuza, dwa jabłka, chleb z sałatą, no i zupa pomidorowa z nudlami. No tyle będę miał dzisiaj na śniadanie. I to wszystko. Widzimy się za chwilę. Idę się przygotować i ogarnąć do roboty. Jakiś czas później. Nie zapomnijcie przed fugowaniem przemyć płytek z kurzu, żeby się potem odbarwienia na fudze nie robiły. To jest też bardzo ważną podstawą, bo fuga zmieni kolor. Tak. Grzegorz się tam u góry wkurza, bo nie umie jednej płytki dociąć gresowej do odpływu liniowego. Tam trzeba co do milimetra. Ciekawe, jaki kolor fugi tu będzie. Nawet jeszcze nie sprawdzałem. Ale zaraz przemyję, sprawdzę. No i tak sobie lecę z tym. Uh. Dzisiaj jest trochę chłodniej niż wczoraj, ale mimo to jest taki zaduch choćby przed burzą. Tak. No tak. O, tu jeszcze coś będę musiał chyba. No bo dobra, wytrzemy to. O. Potrzemy, potrzemy i wytrzemy. Hmm.
I tak jak widzicie w tym wiaderku, tak by fuga zmieniała kolor. A potem są pretensje, dlaczego fuga w jednym miejscu jest taka, w innym taka. To są przebarwienia kurzowe i z kleju, kurz, klej. Dobra, będę wam tak pokazywał, jak myję podłogę, bo chyba tyle w życiu się nie namyłem w domu u siebie. Widzimy się, jak będę fugował. Zabieramy się za fugowanie. Kolor fugi sto trzynaście szary. A szpachelkę sobie jeszcze przygotuję. Dobra. Przetrzemy ją. O. Już jest good. I co mieszamy? Trochę wody. No, zrobię na kilka razy, na spokojnie. Dobry. Grzegorz! Tak nagram, tam jakiś kurier przyszedł, paczkę jakąś. O, a tu idzie, idzie. I no jego nogi widać. O, papuśki.
Timberland. Najlepsze buty do pracy.
<laughs> Dobra, mieszamy się tu dalej. Dobra, mieszamy, nie zatruwaj mi tu czasu. <laughs> No, syp, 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 syp. Śmiało pan, śmiało, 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 to jest fuga. Dobrze, dobrze, starczy. Teraz to pan chyba przesadził.
Krzysiek dosypał fugi.
Ty już nie zmieniaj sobie imienia. Dobra. I teraz tak dosypał znowu, tak mi dobijał kafelki. Widzicie sami. Idę dolać wody. Dolałem sobie troszkę wody, bo dał mi, zrobiłby mi za gęste. O. Tak, to mam, tu mam moje kolanniki i guma.
No. Ja robię sobie fugę zawsze temu też troszkę rzadszą. Tylko z przyczyny takiej, że e, lubię, jak się uzupełnia tu fuga aż najgłębiej jak idzie. Fugi te szare, już tak z doświadczenia, jak dobrze pamiętam, to one szybciej biorą i ten, jak to się mówi, twardnieją. No i dobra, ja sobie tak będę leciał z tym koksu. Ajajaj, dobra. To się potem przymyję. Tak będą przynajmniej te fugi całe pełne w środku i nie będą się wykruszać. Co to? No dawaj trochę tu na dół. O. No i nie będą się tak wykruszać te fugi. Bo czasami tylko powierzchownie niektórzy lecą. A ja tam powierzchownie nie lecę. O. Dobra. O, co to? Kawałek plastiku z krzyżyka. Tak to wygląda. Ale w końcu będzie już coś tu skończone.
Dobra, lecimy po kolei. Kurde, ja dawno też nie fugowałem. <laughs> Też już tak jakoś dziwnie się to robi. O, nożyk. Widzicie, zapomniałem tu wyciąć tego kawałka plastiku i wyskakuje mi spod fugi. Trzeba go tak zutylizować. O, kawałek obcięty. O, i już go nie ma. <clears throat> A jeszcze tam gdzieś jed-, w jednym miejscu jest. Ale już sobie dojadę, to sobie go wytnę na miejscu. Co jest? Nie wytnąłem? A on się schował no, w tej fudze. O, jest. I wyszedł. Lecimy po kolei, od lewego do prawego. Tu nie ma kolejności, jak sobie będziecie kładli fugę. Tylko moje, ja rada, weźcie i wciskajcie ją. No. Grzegorzowi chyba tam odbija dzisiaj. O, tutaj od razu. A Grzegorz sobie tutaj już silikon sam pociągnie. On powiedział, że ma jakąś fajną swoją technikę do tego. No. To nie będę mu się wtrącał w jego broszkę. O. Tu. Tak. To. I lecimy teraz znowu w drugą stronę sobie. O. Tu ciach. Zaraz wam jeszcze też pokażę, po czym poznaję, kiedy już fugę można wyprowadzać, bo fugę się wyprowadza, nie zmywa. Tak. A tu paluszkiem. A tam paluszkiem. A czemu ja tam nie zrobiłem paluszkiem? I tam? No, widzicie? Palcówki nie zrobiłem. Tak. Palcówka. Mhm.
Tu jest takie wiaderko. Biorę moje ochraniacze i fugę można już wyciągać w tym momencie, kiedy macie obręby tu, z tej strony i z tej strony już suche, jak to się robi. To znaczy, że fuga już zaczyna w środku e, e, łapać. Tu można przekroczyć dosłownie pięć do dziesięciu minut i będzie męczarnia z tym, żeby to e, wyciągnąć. Kurde, ja dawno takiego wiaderka nie używał. <laughs> Dobre, zabawne. Ale chyba do tych rożków będę musiał sobie wziąć coś wymyśleć. Bo to tak być nie może brzydkie. O. Dobra, teraz może być. No i, i przeważnie w jedną stronę fajnie się wyciąga fugę. No jak przemywam od razu całe płytki, żeby fuga w te pory w płytkach też nie weszła, bo by była lipa. To też od Grzegorza. Ale już te gąbki, gąbka chyba stara, bo ciężko tu jest wziąć to, wyprowadzić. Te, te rożki mi tylko chodzi, nie tu podłogę. Podłoga jest ok. Widzicie, ta fuga się robi zaraz taka gładka, fajna. Jeszcze są takie specjalne impregnaty, żeby fuga się nie brudziła. Tylko trzeba potem zaimpregnować ze dwa trzy razy po umyciu. No i dobra, ja sobie tak już lecę, pokazałem wam, jak to fugować, jak to przemyć. Fuga ładnie wyprowadzona się robi. No to do za chwilę. Tak, za wiele dzisiaj wam nie nagrałem, ale tak jest pofugowane tutaj. Tutaj też jest wszystko pofugowane. Ja tu się zająłem zabudową tego geberitu. Już porobiłem sobie tu dziury, sobie wytułem kątówką. Nie miałem wam jak tego nagrać. Tutaj już też zrobione, z tej strony też już.
No i co? Na dzisiaj koniec. No dzisiaj tu znowu cała rodzina była, dzieciaki, jakieś znowu znajomi odwiedzali. No nie było jak tego nagrywać, ale już co się zdarzyło, to tu do tego klienta dotarło, że ja nagrywam filmy na YouTubie i dzisiaj będzie siedział i oglądał po prostu. No tutaj te płytki już też są wklejone, cokoły skończone, na, szlify na kąt, na ostro, żeby było ładnie. Tu wszystko pofugowane. No co, ja jeszcze jutro Wam prawdopodobnie nagram, jak robię tą ścianę w tym trzy D, bo jutro nikogo tu prawdopodobnie nie będzie, będę tylko sam. No to więc sobie tu będę mógł nagrywać. A z tą ścianą będę miał jeszcze zabawę. Zobaczycie jutro. No a na dzisiaj to co? Kończę. Widzimy się jutro, nie? Cześć Wam. Do następnego dnia.